Nie tylko ja, ale myślę, że wszyscy Kaszubi jesteśmy bardzo romantyczni. Ja lubię śpiewać piosenki romantyczne. Miłość to jest coś, co króluje w moim życiu i dużo miłości wszystkim życzę. A słowa napisała Vanessa Zelmek do mojej muzyki i tak już pozostało. Pokochaj mnie. Jak tylko wybrany został singiel, to wiedziałam, że chcę, żeby w teledysku wystąpiło dużo Kaszubów. I cieszę się, że właśnie tyle osób przyjęło moje zaproszenie, bo jest i kapela kaszubska Manioce w teledysku, ale oni też na całej płycie zagrali, więc ich słychać bardzo mocno na całej płycie pod tytułem Welewetka. Są Kaszubi z powiatu puckiego, są Kaszubi z powiatu wejherowskiego, więc jest takie mocne zjednoczenie. Pomysł miejsca był mojego menadżera, to jest klub Pokład w Gdyni. Chcieliśmy stworzyć taki troszkę kaszubski western. Taki był zamysł, a pomysłodawcą zamysłu jest mój mąż Łukasz. Nie wszystko, co chcieliśmy zrealizować, udało nam się ostatecznie uzyskać, ale cieszę się, że ten cały dzień zdjęciowy na planie minął nam w pozytywnej atmosferze, że, że wszyscy byli naładowani energią i do samego końca właśnie Kaszubi e, dawali czadu na planie teledysku. Właśnie spotykam się z bardzo miłymi opiniami, że właśnie na temat tego, że, że jeszcze tego nie było, że y, mają nowe spojrzenie teraz y, mieszkańcy spoza Kaszub na, na folklor kaszubski, że jest to bardzo sprytnie wplecione. Y, aczkolwiek spotykam się również z opiniami, że co to jest, że to jest dziwne, że, że, że nie trafia to do niektórych osób. Ale to jest fajne, że właśnie ta muzyka na pewno nie pozostaje obojętna, że te reakcje są bardzo takie żywiołowe, albo na tak, albo na nie, ale że są reakcje, no bo najgorzej być takim wykonawcą zupełnie no, żadnym, nie mającym nic do przekazania i, i, i nie działającym na, na emocje ludzi. A tutaj te emocje są i to naprawdę mnie cieszy bardzo. Jest to coś, czego nie było, bo do tej pory nawet moja poprzednia płyta, którą ja y, nagrałam na Wiedno, to są owszem utwory w języku kaszubskim, ale do aranżacji takich y, popowych. A tutaj postanowiłam razem z producentami troszkę zaryzykować i właśnie do piosenek popowych wpleść motywy dobrze znane z utworów kaszubskich, więc przeplatają się na płycie takie motywy jak Kaszëbsczé Jezora, czy Mój tata kupił Queza, czy Kaszubski alfabet. I to jest wszystko wplecione w piosenki popowe, które ja śpiewam w języku polskim, choć niekiedy język kaszubski też się pojawia w, w moim śpiewie. Tego rzeczywiście nie było na, na naszym rynku muzycznym, ale dzięki temu, że tego nie było, to Polskie Radio I Warner Music Poland zdecydowali się natychmiast wydać tę płytę, kiedy usłyszeli ten materiał, kiedy rozesłaliśmy demo. Bardzo właśnie im się to spodobało, że to jest coś, coś nowego, coś charakterystycznego. No taka, tak, taki zupełnie nowy trend na naszym rynku muzycznym. I więc myślę sobie, że chyba warto działać odważnie. Zobaczymy, może być albo bardzo optymistycznie, albo może się okazać, że zupełnie Polakom nie przypadnie do gustu to. Ale ja jestem zadowolona, że taki krok poczyniłam, no bo no, do odważnych świat należy, więc <laughs> zobaczymy.
Mam, sprzedałabym duszę tak, gdybyś tylko la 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 pokochał mnie.
Premiera płyty już piątego grudnia, już mam oficjalną informację, zatem już niecały miesiąc został, jeśli chodzi o odliczanie. Płyta nazywać się będzie Welewetka. Na płycie jest jedna z piosenek, która nosi tytuł Welewetka. Wykorzystany jest właśnie motyw naszego hitu sztandarowego Welewetka. Śpiewają zespół pieśni tańca Sierakowice, są też Chmielanie, są też Manioce, o których wspomniałam, więc te motywy kaszubskie się tutaj ładnie przeplatają. A kiedy myślałam nad tytułem płyty, to właśnie mój Łukasz podsunął pomysł, żeby, a może właśnie Welewetka, bo to jest coś takiego charakterystycznego i ty też kiedyś, mówi do mnie mąż, śpiewałeś Welewetkę w koncercie laureatów Szansy na sukces, więc mówię, rzeczywiście, fajna sprawa, niech będzie Welewetka. <laughs> Na płycie Welewetka jest dwanaście moich kompozycji, do których słowa napisała Vanessa Zelmek, do jednego utworu Łukasz Tartas napisał tekst. Są to zupełnie nowe piosenki, ale do tych nowych piosenek wplecione są motywy kaszubskich utworów, także to się wszystko przeplata. Gdzieś tu jest motyw na przykład hej młerze, młerze, a ja potem śpiewam, że było, minęło. Także jest to naprawdę interesująca taka przeplatanka, ale są to zupełnie nowe kompozycje z zupełnie nowymi tekstami, także mam nadzieję, że przypadną do gustu Wam, kochani. Płyta na pewno będzie w dobrych sklepach muzycznych, na pewno będzie w Empiku, na pewno będzie ją można kupić za pośrednictwem internetu. Śmieszną sprawę osobiście ja przeżyłam, bo kolega mi podesłał linka już dwa miesiące temu chyba, że na stronie merlin kropka p l można kupić moją płytę. <laughs> I ona kosztowała, była w promocji z trzydziestu sześciu na trzydzieści cztery złote przeceniona. Więc e, zrobiliśmy sobie takie żarty i postanowiliśmy zamówić z moim mężem tę płytę, bo ja byłam ciekawa. Płyty nie ma, więc ciekawe, co mi Merlin odpisze na to. No i oczywiście dostałam po dwóch dniach od mojego zamówienia maila z informacją, że e, płyta akurat nie jest na stanie, <laughs> ale że będzie można ją zamówić w późniejszym terminie, więc dość zabawnie.
Dzysô
Jestem zaangażowana w, no, w kilka projektów muzycznych. Również zaangażowałam się w produkcję płyty kolendowej, gdzie zaśpiewają dzieci z puckiej szkoły Małe Morze, dzieciaki z zerówki z pierwszej klasy. Naprawdę jest tam bardzo dużo fajnych talentów wokalnych. Wydawnictwo jest tutaj na celu, na celu ma jak najbardziej charytatywny, charytatywną rzecz, bo śpiewamy, gramy dla Puckiego Hospicjum. A na płycie zaśpiewają nie tylko dzieci, ale będzie też grupa fantastycznych gości na czele z prezydentem Bronisławem Komorowskim i z jego małżonką. Będzie też aktorka Edyta Olszówka, będzie marszałek województwa pomorskiego, będzie Tadeusz Puszkarczuk. Zostałam również poproszona o to, żeby zaśpiewać, więc ja też chętnie z dziećmi zaśpiewam. Jedna z kolęd jest w języku kaszubskim i okazuje się, że dzieci najbardziej właśnie tę kolendę polubiły. Strzód nocni cesze, tutaj tłumaczenie tekstu na kaszubski Tomek Fopke zrobił. I ja się strasznie cieszę właśnie, że te dzieciaki, jak pytam je, i która jest wasza ulubiona kolenda, to one kaszubska! <laughs> Fajne, że właśnie dzieci z pierwszej klasy, z zerówki tak bardzo polubiły śpiewanie w języku kaszubskim, naprawdę. Ja mam też z tego powodu dużo takiej e, radości w sobie. Więc płyta już w grudniu. Z Tomkiem Fopke przygotowaliśmy piosenki w języku kaszubskim, romantyczne. I właśnie na walentynki w roku dwa tysiące dwunastym ukaże się płyta walentynkowa, gdzie romantyczne duety po kaszubsku zaśpiewają różni wykonawcy. Nie może zabraknąć laureatek konkursu Kaszubski Idol, więc i Marlena Brzeska, i Ewelina Pobłocka tutaj na płycie się pojawiły. Będzie też aktor teatru Buffo Artur Chamski, Tomek Fopke też zaśpiewał. <laughs> I będzie też piosenka Wcikłednowa, którą nagraliśmy jeszcze w tym roku, na początku tego roku wspólnie z moim mężem, z Łukaszem Tartas, więc, więc ten nasz duet romantyczny też na tej płycie się znajdzie. No, premiera płyty walentynkowej w lutym.
I pasowni nale słowa nas z nitków się cytkac, w drzwiach wzrosnąc skrzat, kłechać sobie wcik od nowa.
Odpoczywam sobie czasem. Czasem warto, ale im więcej obowiązków, tym więcej nagle czasu w życiu, tym bardziej doba się wydłuża. Cieszę się, że mam fajną rodzinę i mogę z rodziną sobie wypoczywać, szaleć i bawić się z naszą Zosią. Także jest czas dla rodziny, to jest najważniejsze, a wszystkie obowiązki muzyczne są troszkę dalej.
W tym momencie nie mam zupełnie takich myśli, żeby mówić sobie dość. Właśnie fajne jest to, że rzeczywiście jakąś taką misję sobie obrałam i spotykam się z bardzo pozytywnym odzewem i, i często Kaszubi mi dziękują za to, że, że właśnie promuję i język kaszubski, i nasze mm, kaszubskie tradycje. I naprawdę słysząc takie miłe słowa na temat tych działań, a propos kaszubszczyzny, no to wiem, że to ma sens i że nie mam zamiaru poprzestać. Będę w języku kaszubskim śpiewać nadal, ale w języku polskim również śpiewam, lubię również po polsku śpiewać i, i myślę, że, że jeszcze nie jedna płyta, produkcja będzie i polska, i kaszubska. Także jestem otwarta na świat. <laughs>
Na Kaszëbach to ino so mòżesz wzyc.
No już miałam przyjemność prezentować teledysk Pokochaj mnie w Telekspresie z Markiem Sierockim. Również z zespołem wystąpiliśmy w kawie czy herbacie. Tam wykonaliśmy dwa utwory, plus jeszcze był wywiad. No i przede mną programy, wiem, że na pewno ma być pytanie na śniadanie, więc zapraszam wszystkich oglądających. Na pewno ma być też mój udział razem z zespołem, bo ja się bez nich nie, będzie, nie będę nigdzie ruszać, w programie Jaka to melodia. Także fajnie, że te właśnie idee moje kaszubskie będę mogła sprzedawać. Cieszę się, że mój materiał z płyty Welewetka będę mogła prezentować na antenie ogólnopolskiej, no bo chciałabym właśnie Polaków zarazić tą naszą wspaniałą kaszubszczyzną.